Nazywam się Jolanta Czyżewska i jestem nawrócona od 19 lat. I w moim chrześcijaństwie ja przyjęłam Jezusa w 86 roku. I w 93 roku zachorowałam, to znaczy zobaczyłam u siebie na piersi guza. Oczywiście poszłam do lekarza za jakiś czas i moi znajomi lekarze powiedzieli, że nie mam czym się przejmować, że on jest duży, nawisający, czyli na pewno włókniak. I ja chodziłam tak ponad pół roku z tym guzem. Aż któregoś dnia poczułam taki niepokój w swoim sercu i wiedziałam, że jest coś nie tak. Więc poprosiłam męża, żebyśmy pojechali na badanie i jechaliśmy usługiwać 800 kilometrów i po drodze zajechaliśmy do szpitala w innym mieście i tam zrobiłam biopsję na kucie i po 15 minutach otrzymałam wynik, że to jest rak złośliwy. Więc to było 13 lat temu i nie bardzo wiedziałam, co to znaczy. Wiedziałam tylko, że kto choruje na raka, ten umiera. Więc ja tam od razu dostałam pierwszą chemię i byłam trochę przerażona. I dopiero kiedy wróciliśmy do domu, tak naprawdę uświadomiłam sobie, że to jest rak, że to jest bardzo poważna choroba. Mój mąż, cały Kościół, modliliśmy się bardzo długo i ten guz nie znikał, więc ja nie wiedziałam dlaczego. Wiele uzdrowień otrzymałam od Boga. Zostałam uzdrowiona z prawej ruchomej nerki wędrującej, z wrzodów żołądka, dwunastnicy. A po prostu ten guz nie znikał, więc podjęłam decyzję w takiej modlitwie przed Bogiem, że pójdę na operację. Więc modliłam się, mówię: Boże, ja nie wiem dlaczego nie mogę odebrać Twego uzdrowienia, więc prosiłam Boga, żeby On poprowadził mnie tak, żebym żyła. Ja po prostu mówiłam: Boże, ja chcę żyć, więc poprowadź mnie swoją drogą. I wtedy lekarz powiedział, żebym zdecydowała się na operację i ja w sercu czułam taki wielki niepokój. Ja wiedziałam, że muszę się zgodzić na tą operację i miałam bardzo szybko, w ciągu 2 tygodni operację. Usunięto mi prawą pierś z węzłami chłonnymi i kiedy leżałam jeszcze w szpitalu, po 2 tygodniach przyszedł wynik i przyszedł profesor, który mnie operował i powiedział, że wynik jest bardzo zły, że on po prostu myślał, że to będzie innego stopnia. Okazało się, że to jest rak 3. stopnia z przerzutami w węzłach chłonnych. Ja wtedy nie wiedziałam, co to znaczy, więc mówiłam: panie profesorze, co to znaczy? Ile mi zostało życia? I on wtedy powiedział: 1,5 roku. A ja miałam wtedy 32 lata i 4 dzieci małych.
Więc mając 32 lata nie chcę się umierać. I pamiętam, leżałam w szpitalu wieczorem, nakryłam się kołdrą i miałam okropny niepokój i zaczęłam modlić się i mówiłam: Duchu Święty, przyjdź. I wtedy poczułam, jak Duch Święty wypełnił mnie pokojem i ja powiedziałam wtedy w ponadnaturalny sposób, kiedy Bóg mnie wzmocnił, powiedziałam: Boże, ja zgadzam się z każdą Twoją wolą w moim życiu. Jeśli Ty postanowiłeś mnie odwołać, więc ja zgadzam się, ale jeśli jest to możliwe, żebyś przedłużył dni mojego życia, to ja modliłam się, żeby On to zrobił. I kiedy wyszłam ze szpitala, no musiałam jeździć na chemioterapię. Jeździłam przez pół roku na chemioterapię i to był taki czas wymazania z mojego umysłu. Ja po prostu nie pamiętałam tego pół roku. To był bardzo ciężki czas. W tym samym czasie woziłam koleżankę, która była o 2 lata ode mnie młodsza, miała 30 lat i też miała złośliwego raka o tym samym stopniu co ja. Ja zwiastowałam dla niej Chrystusa, ale ona go nie przyjęła. I dokładnie któregoś dnia, kiedy przechodziłam przez miejsce, gdzie kładzie się zmarłych ludzi, tam właśnie przeczytałam, że ona zmarła dokładnie po 1,5 roku. I dla mnie to był taki czas, kiedy ja zobaczyłam, że to jest 1,5 roku, który lekarz mi powiedział, ale ja w tamtym okresie miałam przekonanie takie, żeby ja nikomu, ja nawet własnemu mężowi nie powiedziałam, że zostało mi 1,5 roku. Ja nie chciałam po prostu, żeby rodzina myślała, żeby oni mówili słowami, żeby te słowa miały moc w moim życiu, więc zachowałam to dla siebie. I kiedy wróciłam do domu, ja wypisałam wszystkie wersety, że będę żyć, nie umrę. Ja słuchałam kasety, które budują moją wiarę. Słuchałam kasety wszystkie, które mówią o uzdrowieniu, o cudach Bożych. I po roku czasu miałam przerzut na drugą pierś. I wtedy dla mnie to było takim punktem, że pomyślałam sobie o drugiej operacji. I myślę, że kobiety zrozumią mnie wszystkie, co to znaczy dla kobiety usunąć dwie piersi. Ale wtedy usłyszałam w pokoju głos wewnątrz siebie, że jeśli oddam następną część swego ciała, to diabeł zażąda następnej i następnej. I zaczęłam modlić, mówię: Boże, co chcesz mi przez to powiedzieć? I zrozumiałam, przyszło przekonanie do mego serca, że Bóg chce mnie uzdrowić. I ja miesiąc czasu modliłam się, modlił się Kościół, modlił się mój mąż. Wiecie, w takim czasie, kiedy człowiek wie, że może umrzeć, ja leżałam bardzo często na ziemi twarzą i obiecałam Bogu różne rzeczy. Mówiłam: Boże, jeśli Ty mnie uzdrowisz, to ja dla Ciebie zrobię wszystko. I mnóstwo, mnóstwo rzeczy swojemu Bogu obiecałam, że ja mu zrobię. Że pójdę wszędzie, gdzie On mnie pośle i tysiące innych.
Żeby Boże uzdrowienie przyszło. I pamiętam, któregoś dnia rano wstałam, a każdy dzień mój wyglądał tak samo, zaczynał się od modlitwy. Trzymałam rękę na piersi, na tym guzie i wyznawałam, że Jezus jest moim lekarzem, że będę żyć, że nie umrę. Albo powiedziałam, Boże, ja wyznam Twoje uzdrowienie wtedy, kiedy ten guz zniknie pod moją ręką. Ja nie chciałam mówić, że jestem uzdrowiona. Wtedy, kiedy czułam i widziałam, że ten guz jest. Choć wiele takich sytuacji też mogą ludzie mieć, że przez wiarę przyjmują i później, ja po prostu nie. Ja powiedziałam, Boże, jeśli to będzie Twoje uzdrowienie, to ten guz po prostu, ja wiem, że on zniknie. I któregoś dnia rano, kiedy wstałam, kiedy trzymałam rękę na lewej piersi, na tym guzie i zaczęłam wielbić Boga i pokłaniać, ja zobaczyłam, że go nie ma. Że po prostu on znikł. Ale pojechaliśmy jeszcze właśnie do kliniki, żeby zrobić mamografię piersi. I ja to zdjęcie mam do dnia dzisiejszego, trzymam ze względu na świadectwo. I to miejsce, gdzie był guz, jest po prostu biała, duża plama. Jakby ten guz został wybrany. Po prostu jest puste miejsce w piersi, właśnie w okolicach tych. Także minęło już 13 lat od mojej choroby i wierzę w to, że jestem uzdrowiona całkowicie. I dostałam wtedy jeszcze słowo, Bóg do mnie powiedział, że darowuję Ci Twoje życie, dokądkolwiek pójdziesz. Ja zobaczyłam wielkość Boga, że Bóg nie uzdrawia tylko dlatego nas, że my będziemy Mu służyć, dlatego, że On tak bardzo nas miłuje. On chce, żebyśmy żyli i radowali się życiem, bo po prostu Bóg jest miłością. I ja przeżyłam wspaniały właśnie czas wtedy z Bogiem. Ja powiedziałam, Boże, później do Ducha Świętego modliłam się, żeby Duch Święty przypomniał mnie wszystkie swoje obietnice, bo któregoś dnia przyszło mi, przypomniał Duch Święty słowa, że Bóg głupców nie lubi, że Bóg lubi ludzi, którzy spełniają swoje obietnice, które Mu dali. I ja zaczęłam wtedy modlić się. Duchu Święty, przypomnij mi każdą moją obietnicę, którą zaniosłam do Ojca swego, bo ja chcę je wypełnić. I do dnia dzisiejszego Bóg przychodzi, Duch Święty, i przypomina mi wszystkie moje obietnice, które ja składałam. I ja realizuję w swoim życiu, wołam do Pana, żeby Bóg mi pomógł wszystkie spełnić, żeby po prostu podobać się Bogu. Ale ja wiem, że moje uzdrowienie jest stałe, że dokądkolwiek bym poszła, to uzdrowienie jest. Bóg uzdrowił, On mnie darował. I ja jestem wdzięczna Bogu za to, że On jest po prostu cudowny. I składam świadectwo wszędzie. Modlę się za ludzi, za kobiety, które są chore. I ja wierzę, że Bóg takie uzdrowienie ma dla każdego człowieka. I dla Niego jest to bez różnicy, czy to jest katar, czy to jest alergia, czy to jest rak. Dlatego, że On jest wszechmogący Bóg. On wszystko może w naszym życiu. Amen.
Chwała Bogu. Piękne.